Jaką ikonę Prime i dlaczego chciałbyś mieć w swoim klubie? Daj znać na dole w komentarzu. Siema, tutaj Koza, kanał Koza Sport. Moje zarządzanie majątkiem w FIFA dwadzieścia określiłbym w ten sposób.
Mój ziomo coś wygrał, mój ziomo coś przegrał.
Wszystko, co zarobiłem na inwestycji w headliner Lewandowskiego, straciłem na inwestycji w zbyt dużo zbyt słabych Matajsów, deliktów Ones to Watch, którzy myślałem, że przyniosą mi fortunę. No, no a przynieśli mi tylko rozczarowanie. A oczywiście w paczkach dostępne są cały czas karty Future Star, e, więc no troszkę hajsu by się przydało. No spróbujemy, jakiegoś może trafić teraz w paczce, aczkolwiek umówmy się, z moim szczęściem. Okej, słuchajcie, mamy walkout, tego się nie spodziewałem. Proszę bardzo, Niemcy, prawy obrońca, Joshua Kimmich, witam serdecznie. No dobra, no tego nie zakładałem. Myślałem, że w tych dwóch paczkach nie trafię nic i chciałem wam opowiedzieć o tym, że ostatnio troszkę mam mniej szczęścia, no, ale nadal Joshua Kimmich jest niewymienny, więc tutaj na nim za dużo nie zarobię. A kontynuując moją myśl, no oczywiście byłbym bogatszy, gdyby nie pewna bardzo fajna karta, którą niestety straciłem w smutnych okolicznościach na odcinku Deva. Sprawdźcie koniecznie, bo było to naprawdę ciekawe pack and play. O, na takie szczęście liczyłem, żeby móc wam powiedzieć, że no na swoim koncie tego szczęścia ostatnio mi brakuje. Tak więc skoro nie trafiam Future Starów, to stwierdziłem, że może jakiegoś sobie kupię, ale umówmy się, milion coinsów nie starcza w moim odczuciu na żadną szanującą się ofensywną kartę Future Star. Dlatego stwierdziłem, że olejemy te karty z przyszłości, wrócimy do przeszłości. No i zakupiłem swoją pierwszą ikonę Prime absolutnie w całym moim fifowym życiu.
That's the one! That is the one! Gianfranco Zola!
Tak więc w moim klubie pojawił się nikt inny jak Gianfranco Zola. Czemu zdecydowałem się na włoskiego napastnika w wersji Prime? Sprawa jest prosta. Miałem jego wypożyczoną kartę Baby i kiedy zagrałem nim dwa mecze, zdobył dwa gole, ale ogólnie grało mi się nim absolutnie genialnie, dlatego dziś zobaczymy, jak legenda Chelsea poradzi sobie u nas jako środkowy pomocnik ofensywny w tym składzie. Ten składzik możecie znać chociażby z odcinka z Gullitem. Myślę, że zdecydowanie lepszym wydatkiem jest tutaj Włoch. Wysoka średnia pracowitość, niezbyt wysoki, takie bym powiedział moje rejony wzrostowe, no ale jeśli chodzi o umiejętności, no to już tutaj niestety nie mamy nic wspólnego. osiemdziesiąt sześć tempa, dziewięćdziesiąt jeden strzałów, na to naprawdę liczę, że te uderzenia finezyjne przede wszystkim zza pola karnego to będzie coś. Oczywiście fajna zwinność, niezła równowaga, no więc mam nadzieję, że będzie to zawodnik idealnie skrojony pod tegoroczną edycję FIFA. Ta wytrzymałość mogłaby być troszkę lepsza, ale myślę, że jakoś strasznie to nie powinno nam doskwierać. Ale a propos tego, co doskwiera i tego, co boli, cały czas ze smutkiem patrzę na to, że nie udało nam się wbić czterystu tysięcy subskrypcji. Słuchajcie, niewiele ponad trzysta subów, w zasadzie mniej niż trzysta subów brakuje nam do tego, żeby wbić czterysta tysięcy, więc jeżeli jeszcze nie subskrybujesz, to kliknij koniecznie przycisk subskrypcji, ma on być szary, to jest naprawdę istotne. A teraz ja, e, no i ten skład, który jest dosyć specyficzny, wybieramy się na podbój Division Rivals. Z- zobaczymy, jak Zola sobie poradzi. I oczywiście tradycyjnie przy tego typu odcinku mam nadzieję, że zostawicie łapkę w górę. Gianfranco Zola w Chelsea, gdzie rozegrał najwięcej spotkań w swojej karierze, miał numer dwadzieścia pięć, więc Gdybyście byli w stanie przebić dwa i pół tysiąca łapek, będzie mi bardzo miło. Co prawda nie jest to zbyt wymagający cel, ale zostawcie tą łapkę, bo ten odcinek wymaga, wymaga ode mnie dużego poświęcenia, ponieważ zagramy w strojach Chelsea, żeby uhonorować to, że on był zawodnikiem Chelsea najwięcej razy, więc sami rozumiecie, moje serce kanoniera pęka, tak samo jak pękło widząc skład mojego rywala. Będzie naprawdę, naprawdę ciężko, bardzo mocna e, Bundesliga. Widać, że oddany Bayernowi. No i spokojnie, rozpoczynamy pierwszą akcję. Zola z Pogbą, miała być wymiana piłek, nie była, to był Son, ale wiecie co, ma miejsce, niech sobie kopnie. Okej, okej, pierwszy taki strzał na rozgrzewkę Schmeichela i jego. No zobaczymy, jak to będzie dalej. Spróbujmy rzucić sobie tą piłkę może w ten sposób. Okej. O, no serio, Teo. Son pięknie się urywa, ale nie wiem, czy zdąży przed bramkarzem rywala. Jest Son. Przyjęcie, uderzenie, broni Schmeichel, jeszcze Son, jeszcze raz. No niewiarygodnie teraz, naprawdę, wow. Dobra, spróbujmy, zobaczymy, czy to działa w ogóle jeszcze, czy, czy też nie. Zagrajmy sobie w ten sposób. O, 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 Smalling! No nie, no nie, aj, myślałem, że zadziała. Znaczy, zadziałało, słuchajcie. Znaczy, myślałem, że wpadnie po prostu. No, mój sposób na wolne, znaczy rożne, e, cały czas całkiem nieźle wychodzi. Zobaczmy drugi raz, Hernandez, nie udało się. E, Piszczu będzie przy piłce. E, zagrywamy do Nainggolana. Nainggolan wycofuje, spokojnie. Smalling do Nainggolana. No, głupie jest trochę to rozgrywanie przed jego polem karnym, ale jest teraz Zola. Zola nie zdążył zawinąć, a tak mielibyśmy już jeden do zera. Jestem o tym święcie przekonany. E, przeciwnik sunie teraz z kontrą. Zobaczmy, czy uda się to przerwać. Dobrze, dobrze, wstawaj Hernandez. Super, udało się teraz to przejąć Witselem. No i otwiera się korytarz dla Zoli. Nie wiem, czy nie spalił. Spalił, niestety, szkoda. Oj, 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 nie ma gola. Jest gol, jest gol. Bardzo ładnie wypuścił po tym spalonym na skrzydle swojego zawodnika. No i niestety Serge Gnabry do szatni strzela bramkę na jeden do zera. No nic, trzeba będzie pozmieniać, bo gram teraz z Zolą na szpicy. Raczej muszę go cofnąć i Mertensa dać do góry. To powinno działać zdecydowanie lepiej w drugiej połowie. No a po pierwszej widać, że to jest naprawdę ofensywny mecz. Jak na razie bardziej mecz bramkarzy, słupka, poprzeczki i tak dalej e, niż napastników. No bo e, jedynie jedna bramka na koncie. E, jak widzicie tutaj e, szybka zmiana, żeby Zola właśnie był tym bardziej podwieszonym zawodnikiem. No i zobaczymy, czy przyniesie to rezultaty w drugiej części spotkania. My rozpoczynamy, no to może z kick-offa od razu by się coś udało zrobić. Zobaczmy, spokojnie, spokojnie, może... Nie no, stary kick-off glitch raczej tutaj e, nie zadziała. Lepiej spokojnie zbudować tą akcję w ten sposób. Zola, ładnie, od razu do Sona, Son do Mertensa, Mertens poszuka jeszcze Zoli. Zola ma miejsce, żeby uderzyć, uderza, broni Schmeichel, Schmeichel po raz kolejny.
Mertens, super. Zagra jeszcze to wzdłuż linii. Dobrze, zablokował to rywal, ale jeszcze mamy piłkę. Zola. Zola. Zola uderza, zablokowany jeszcze raz z lewej nogi prosto w bramkarza. No ma dużo szans Włoch w tej drugiej połowie, ale jak na razie żadnej nie jest w stanie przekuć na bramkę. A to już były strzały, które spokojnie mogłyby znaleźć drogę do siatki. A teraz zobaczmy, bo rywal próbuje tutaj przejść środkiem. Na szczęście mu się to nie udaje i Radja Nainggolan. Jesteśmy w stanie zacząć tą akcję od początku. Ehm, faulowany był Mertens, sędzia nie reaguje. Zola, Zola szuka pozycji jeszcze, ale tam czuć było tą nie za dobrą fizyczność. Son. Ładnie udało się obrócić, no i mamy jeden do jednego. Heung-min Son, okej. No już bałem się, że naprawdę z tego nie będzie bramki, bo ten Schmeichel wyłapywał wszystko z ogromną łatwością. Na szczęście Koreańczyk był w stanie go pokonać. Tak w stylu Dennisa Bergkampa, przerzucona piłka, uderzenie z prawej nogi. No i mamy remis. Super, Axel Witsel. Witsel czeka teraz, żeby podłączyli się partnerzy z ofensywy. Jest Zola, Zola uderza, Zola i mamy bramkę wreszcie, tym razem bez finezji. Po prostu czysta siła tego strzału filigranowego Włocha. No i mamy dwa do jednego w siedemdziesiątej dziewiątej minucie. No fantastycznie to zrobił. Schmeichel niepocieszony, nie ma się co dziwić, naprawdę bardzo mocne uderzenie przy słupku. No nie wiem, czy jest bramkarz w FIFA, który byłby w stanie to wyciągnąć. No i okej, mamy prowadzenie, spoko, podoba mi się to. No Witsel, kopnij tą piłkę wreszcie, no nie wierzę, no co za, co za przypadek po prostu. Axel Witsel miał trzy razy tą piłkę na stopie, żeby ją wyczyścić. Klikałem kółko, żeby po prostu ją kopnął przed siebie, nic więcej. A ten, no zobaczcie, tu, tu, tu nie był w stanie. Bardzo ładne uderzenie Timo Wernera swoją drogą, nie dające szans Sirigu, który był jeszcze zasłonięty. Co prawda nie wiem, czy w FIFA to ma jakieś ogromne znaczenie, no ale był. To możemy powiedzieć na usprawiedliwienie Włocha. No i niestety wracamy do punktu wyjścia dwa do dwóch. No i czy ktoś będzie w stanie jeszcze coś tutaj strzelić? Oby nie był to mój rywal, bo teraz dałem mu tą piłkę naprawdę łatwo, ale Zola świetnie się wraca. No i jeszcze faulowany. I to jest czerwona kartka. Okej, okej, ja tutaj byłem przekonany, że będzie żółta, zmieniam baterię w aparacie, a mój przeciwnik zagra w dziesiątkę. Dobra, jakby małych Włochów na boisku było nam mało, wpuszczę jeszcze Lorenzo Insigne. Mój przeciwnik musi mnie nienawidzić, bo wziąłem trzy pauzy z rzędu, żeby trochę mi aparat przestygł, bo się przegrzał z tych emocji. Ale dobra, teraz słuchajcie, już wszystko jest ok. No i gramy, piła na dół i Piszczu. Czy jesteś w stanie tam kogoś puścić? No niezbyt, ale samemu Polak sobie zrobił troszkę miejsca. Ale teraz Son nie zastawił się tak jak powinien. Okej, okej, Insigne, fantastycznie. I zagraj na długi słupek. Zola co prawda z główki, to jest marny pomysł, ale pozycję miał taką, że powinien to skończyć. A tak to może przeciwnik będzie miał szansę, żeby coś jeszcze tu zrobić. Robert Lewandowski z lewej nogi. Na szczęście mamy Sirigu. No ale jeszcze rzut rożny dla rywala, dziewięćdziesiąta druga minuta. Zobaczmy, jak będzie chciał to rozegrać. E, wolałbym kogoś innego niż Insigne mieć pod kontrolą. Na szczęście Udaje nam się to jeszcze wywalczyć. No i Zola, ale nie, nie dał rady wygrać tej piłki. Insigne, do, nie, nie dobrze, nie dobrze, bo cały czas rywal jest przy tej piłce, zablokuj to! Nie, dobrze! I, I to będzie koniec tego spotkania. Tak samo przeciwnik miał mnóstwo pecha w ostatniej akcji jak ja. No bo Zola naprawdę się tam nie popisał. Mimo wszystko został zawodnikiem meczu, słuchajcie, jedna bramka, jedna asysta. No ale umówmy się, on powinien tutaj mieć dwa gole na swoim koncie. Z drugiej jednak strony, jak spojrzymy na te statystyki, to naprawdę podział punktów był chyba tutaj najbardziej sprawiedliwym wynikiem. Tak więc, no nie pozostaje nam nic innego, jak tylko dać kondycję i iść do kolejnego spotkania. No i drugi rywal dysponuje składem niezwykle dziwnym, bo mamy tu całą La Ligę, trzech obrońców, w zasadzie dwóch i pół środkowego obrońcy, bo jeszcze jest Jordi Alba. Nie mam pojęcia właśnie, na co trafiliśmy, serio, chyba, chyba jakieś wyzwania to będą, no nie? No ale jakby to już jest jego problem, jeżeli robi wyzwania, no to no, no, no sorry. Bardzo ładny stadion ma swoją drogą, ten Atlanty jest, jest naprawdę imponujący. Son, okej, okej. O, przeciwnik tam popełnił błąd, ale Son... No nie, nie, nie dołożył stopy do tej piłki najlepiej. Szkoda, bo tam rywal zostawił nam całą bramkę wolną e, i na spokojnie można było uderzyć, ale no, no, no źle to zrobił Koreańczyk, nie ma co się oszukiwać. Okej, jest Zola, Zola, tam jest za to Pogba na drugiej stronie, Pogba uderza, mamy słupek, ja nie wierzę w to. A już powinno być jeden do zera. Zola wszystko zrobił fantastycznie. No Pogba do czasu uderzenia także, bo dobrze zbiegł na ten dalszy słupek. Fajnie to wyglądało, no tylko potem no... No nie miał ciężkiego zadania, no nie wiem, może fryzura nie ta do uderzenia, no nie wiem. Son świetną dostał teraz piłkę, ale nie zdążyłem zrobić ballrolla. Zola, super dostał tą piłkę, Zola! Jeżeli nie ma spalonego, to jest piękna bramka i dla takich właśnie akcji kupuje się ikony. No znakomicie wyszedł na pozycję, sklepał to z Sonem. Ależ to się teraz fantastycznie udało, no i że utrzymał tę linię, że, że tam nie było spalonego. No jestem pod ogromnym wrażeniem, no Ter Stegen niepocieszony. Ależ tutaj fantastycznie udało się to wykorzystać. No i mamy koniec tej pierwszej połowy. Naprawdę powinienem mieć tutaj więcej bramek na koncie, no ale niestety nie wykorzystałem swoich sytuacji. E, no, o czym rozmawia prawdopodobnie Zola z Mertensem. Przeciwnik także miał parę, e, parę uderzeń, ale na szczęście niezbyt groźnych. No i to, co najważniejsze, to ja prowadzę po pierwszej połowie. Zobaczymy, co przyniesie druga. Ależ Piszczu rzucił piłkę do Sona, co prawda przechwycił ją prawie e, jeden z zawodników rywala, ale na szczęście jesteśmy jeszcze w, te, w jej posiadaniu. Zaplątał mi się język strasznie, na szczęście Son z piłką i podaniem do Zoli się nie zaplątał. No i mamy dwa do zera. Znowuż bardzo dobrze się podłączył Włoch. Przypominam, on teraz już jest jako S P O, więc te wszystkie akcje zaczyna troszkę niżej niż napastnicy. No i znakomicie, tak jak w tym przypadku, znalazł sobie tę przestrzeń. Pogba do Sona, Son. Na spokojnie, bo tam nie ma co pchać tej akcji. Pogba będzie wybiegał Zola, no ale nie w ten sposób. Teraz piłka do Zoli, Zola na prawą nogę, uderzenie zablokowane.
A nie, to był tak fatalny strzał, okej, no to tego się nie spodziewałem, przyznam szczerze. I Zola po hat-tricka nie poszedł, bo trafia w słupek. Oj, oj, no chłopie, no już naprawdę chciałem, żebyś miał trzy bramki w tym meczu, a ty usilnie nie chcesz ich zdobyć. Tak więc niestety, widoczny na ekranie Gianfranco Zola kończy ten mecz jedynie z dwoma bramkami. E, zawodnikiem meczu zostaje Heung-min Son, e, no ale to Włoch w dwóch spotkaniach zaliczył trzy bramki i jedną asystę. E, a to wszystko jest odrobinę ciekawe, biorąc pod uwagę to, że ja byłem przekonany, że to jest zawodnik prawonożny. Cały czas kierowałem go na prawą nogę, a to jest zawodnik lewonożny. E, więc naprawdę wyszło ciekawie, bo tak naprawdę nie używałem jego najlepszego atutu, a mimo to grało mi się nim bardzo dobrze. A myślę, że to wszystko spowodowane jest tym, że ma on cztery gwiazdki słabszej nogi, więc... Chociaż nie, dobra, teraz to już nie rozumiem, bo tą słabszą nogę sprawdziłem na Futheadzie i tam ma on trzy gwiazdki sztuczek i lewą nogę lepszą. Tutaj ma prawą nogę lepszą i cztery gwiazdki sztuczek. Więc już naprawdę nie wiem, wiem jedno, że grało mi się nim naprawdę przyjemnie. No i te moje zmagania zostały nawet docenione dużą złotą paczką premium. I oczywiście pamiętajcie o tym, że tak jak jest w przypadku tego typu materiałów, to jest tylko i wyłącznie zabawa tymi kartami. W żadnym stopniu nie jest to recenzja, nic z tych rzeczy. I jeżeli spytacie mnie, czy ten Zola był warty tych ośmiuset tysięcy niemalże, które na niego wydałem, oczywiście, że nie, bo są karty dużo lepsze, które można kupić em, za tego typu pieniądze, chociażby wyższe wersje Driesa Mertensa moim zdaniem będą sprawowały się lepiej niż włoski zawodnik, ale zawsze miło jest zagrać sobie tą ikoną, zawsze jest miło e, zobaczyć takiego legendarnego zawodnika w swoim klubie, no i też go pokazać wam, więc jestem ciekawy, jakie są wasze przemyślenia na temat Zoli. E, dla mnie naprawdę ten lobik to było coś fantastycznego, e, no i dla takich rzeczy kupuje się tego typu karty. Miły dodatek do zespołu, ale na pewno nie jakiś absolutny game changer. Pieniądze zdecydowanie lepiej wydane niż na Gullita, ale cały czas to nie jest ta ikona, to nie jest to, na co czekam. No co, teraz jakiś Kenny Dalglish by się przydał, albo już ktoś taki naprawdę, mm, żeby poczuć już tą naprawdę magię i różnicę. No to może w kolejnych odcinkach, ale w tym to było na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, nie zapomnijcie o tej łapce w górę, subskrypcji, żebyśmy wreszcie wbili te czterysta tysięcy. No i co? To był Koza, kanał Koza Sport. Na razie. Piona!